Jaka jest najdroższa waluta świata? Nie jest to funt brytyjski, ani frank szwajcarski, ani też dolar albo euro. Najdroższą walutą świata jest dinar kuwejcki i za jednego dinara zapłacimy dwanaście złotych. No dobra, ale pewnie spytacie, dlaczego dinar kuwejcki, a nie waluta jakiegoś większego państwa? Już mówię. Przede wszystkim Kuwejt ma bardzo duże rezerwy ropy naftowej. A wiadomo, gdzie ropa, tam i bogactwo zazwyczaj. Dzięki temu wiadomo, mają ogromne wpływy, co wzmacnia gospodarkę i stabilizuje walutę. Też Kuwejt jest znany z bardzo dobrej polityki fiskalnej i finansowej. Rząd z bankiem centralnym bardzo dobrze kontrolują podaż pieniądza, dzięki czemu nie ma go za dużo w obiegu, dzięki czemu skutecznie ograniczają inflację i zachowują wysoką wartość waluty. Kuwejt ma też stosunkowo niski poziom zadłużenia publicznego. Również jest powiązany z koszykiem innych walut, głównie dolara, euro i innymi silnymi walutami. To stabilizuje kurs i również zapobiega jakimś silnym wahaniom. Również Kuwejt jest dość małym państwem, przez co podaż pieniądza nie jest taka bardzo duża, co to popyt jest dość duży. Czyli podsumowując, dinar kuwejcki jest najdroższą walutą świata, bo łączy w sobie bogactwo surowców naturalnych, stabilność ekonomiczną, niską inflację oraz skuteczne mechanizmy stabilizacji kursu. Jeśli chcesz więcej takich finansowych ciekawostek, napisz w komentarzu, o czym chętnie byś usłyszał, no i daj followka, no i walnij serduszko. Pozdro.